Czy popyt na zakup nieruchomości się skończy po wyczerpaniu puli środków z bezpiecznego kredytu dwa procent? Już dziś został przekroczony budżet przeznaczony na realizację tego programu i program może skończyć się lub zostać wstrzymany już na początku przyszłego roku. Wiele jednak wskazuje na to, że mimo tego popyt na nieruchomości wcale nie zmaleje. Jeżeli stopy procentowe powoli, ale systematycznie będą spadać, to może okazać się, że w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakotwiczą się na akceptowalnym poziomie około sześciu procent, co może utrzymać trend zakupowy na rynku. Przed wyborami pojawił się również pomysł wprowadzenia zerowego kredytu na zakup pierwszej nieruchomości, ale jest to raczej niemożliwe lub będzie ekstremalnie ograniczone. Jeśli chcesz skorzystać z taniego dwuprocentowego finansowania, musisz się pospieszyć. Po wyciszeniu rządowego programu pozostaną oferty standardowe, które z biegiem czasu powinny wskoczyć na normalny poziom. Z drugiej strony może warto chwilę poczekać i kupić nieruchomość, wykorzystując kredyt bez dopłat, ale nie obarczony tak wieloma wymogami i obostrzeniami. Napisz, co planujesz i co o tym sądzisz, a po więcej kliknij zaobserwuj.